Witam serdecznie, moim gościem Michał Rymarczyk, Stal-Bud Nawojowa.
Witam.
Michał, fajne spotkanie dzisiaj zagraliście, pokonujecie Bysek Team, jak się nie mylę, siedem do trzech. Rzeczywiście można śmiało powiedzieć, że dzisiaj ta gra się układała. Kadrowo dzisiaj bardzo dobrze w końcu i czy ta właśnie kadra dzisiaj też zdecydowanie przychyliła się ku temu, że ten zwycięstwo jest takie fajne, ładne też i okazałe?
Tak, szczerze powiedziawszy, to nie jestem zadowolony za bardzo z wyniku. Niemniej jednak kadra dzisiaj pozwoliła osiągnąć dogodny wynik. Ostatnio niestety brakło w kadrze bramkarza i jednego czołowego zawodnika i niestety w pucharze się nie udało, a były ku temu ambicje. Dzisiaj co prawda siedem trzy, ale przemy naprzód, co by tu powiedzieć. Trzeba wygrać tą grupę.
Odbiję piłeczkę. Zadam drugie pytanie. Dlaczego wynik ci się nie podoba?
Trzy bramki, które straciliśmy, tak naprawdę nie powinna żadna paść, bo wszystkie były z naszych błędów i to tak dość oczywistych błędów. Zabawa z tyłu tak naprawdę. Spotkanie układało się prawie że w stu procentach pod nasze dyktando, gdyby nie te błędy. I no też dwóch nowych zawodników było i ciężko było się tak zgrać, żeby to jakoś funkcjonowało.
No właśnie, a jak ty się zgrałeś ze Stalbudem, bo też jesteś pierwszy sezon w tej drużynie. Jak, jak się już tutaj rozumiesz z tą drużyną?
Są dobre i gorsze chwile. Zgranie jakie ta, jakieś jest ze względu na to, że mam tutaj kilku znajomych, z którymi grywam swoje jakby takie osiedlowe mecze i jakoś to wygląda. Dwóch zawodników też jest z Heleny Nowy Sącz w poprzednim klubie. Graliśmy tam we trójkę tak naprawdę, to zgranie też jakieś jest. I odnajduję się, myślę, że dobrze. No na razie jeszcze tylko głowa musi puścić w stu procentach i będą lecieć brameczki.
Dziękuję za wywiad.
Dziękuję.